Ja, słuchajcie, ostatnio zaczęłam się zastanawiać, czy e, można zachorować e, i być chorym na, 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 na punkcie ciuchów, czy można się uzależnić i boję się, że jest coś takiego. I teraz jestem całkiem poważna, pomimo tego, że się uśmiecham, ale boję się, że jest e, to możliwe, a jeżeli jest to możliwe, to ja jestem chora. Naprawdę. E, Bo tyle, ile ja mam ciuchów w domu, e, jeszcze wczoraj byłam na shoppingu i przychodzę tutaj i moja Natka patrzy na mnie, a ja już, wiesz, ten obłęd w oczach. Po prostu ciuchy, ciuchy, jakie fajne rzeczy, buty, klapki, sukienki, komplety. Masakra.
Ale ty też wyprzedajesz swoje ubrania.
Wyprzedaję, no ale umówmy się, ja wyprzedaję nie, że gorsze, ale no te, które już mają swoje lata, które już rzeczywiście mogą ode mnie odejść i dostać drugie życie, żeby kto inny się cieszył. E, no tym bardziej, że no umówmy się, ja bardzo dużo współprac mam, takich ciuchowych. No i no trzeba tą garderobę gdzieś tam wietrzyć i wymieniać, aczkolwiek no nie nadążam.
Ile e, wydajesz na ubrania versus ile udaje ci się zarobić na wyprzedażach, które organizujesz?
O ludzie! Wiesz co, tak szczerze, ja na swoje ciuchy, takie, które mam na sobie, szczerze nie wydaję w ogóle pieniędzy. Bo po prostu je dostaję, dużo mam współprac, czy z butami, no okej, bieliznę kupuję sobie. <laughs> Chociaż nawet ostatnio miałam współpracę z bielizną. Ale tak to wszystko, wiesz, wszystko jakby dostaję i mam współpracę. No a sprzedaję tyle, co sprzedaję. <laughs> Różnie bywa. Czasami jest lepiej, czasami gorzej, ale zawsze te pieniążki i tak idą później na, na, na rzeczy dla dzieciaków, dla dziewczyn, dla chłopaków, bo tutaj jednak ta garderoba też jest cały czas wymieniana. No chłopaki moi rosną, buty <clears throat> takie, a ceny jeszcze większe, bo to wiesz, to już jest ten wiek, gdzie, gdzie już chłopaki lubią się trochę polansować. No i no to wiesz, no taki jeden but pięćset to takie w ogóle jest minimum. No ostatnio wyjechali mi z, z butami za ponad tysiąc i tak oni, wiesz, no fajnie, mama, kup mi buty za tysiąc, ale nie zdają sobie sprawy, że to jest razy dwa.
No tak, to są naprawdę duże pieniądze.
Tak, to są duże pieniądze, no ale to wiesz, no jakby temat zawsze jest do przegadania.
Ale czy oni mają jakąś taką górną granicę, na przykład miesięcznych wydatków, y, których staracie się nie przekraczać?
Słuchaj, oni dostają swoje kieszonkowe, które od tak wydają, niestety. Tutaj jeżeli chodzi o oszczędności, to leżą na łopatki, niestety. A jeżeli chodzi o takie wydatki potrzebne, no to nie ma, nie ma górnej, jakiegoś górnego pułapu.